Tłumy w centrach handlowych to już tradycyjny widok w tygodniu poprzedzającym święta. Narodowym zwyczajem nie spieszymy się i z wyborem prezentów czekamy do ostatniej chwili.
Wiadomo, Polacy najlepsi są na ostatnią chwilę wszystko zrobić. <laughs>
Często przez nadmiar obowiązków i z braku czasu. Nie wszyscy jednak lubią czekać w długich kolejkach.
Ja sobie zawsze obiecuję, że załatwię to tak, no powiedzmy w okolicach 1 grudnia, ale nigdy nie wychodzi.
Niestety wybór prezentu nie zawsze jest łatwy. Na faux pas nikt nie chce sobie pozwolić, dlatego przy doborze upominku ostrożności nigdy za wiele.
Ja zawsze się zastanawiam, co mógłby chcieć mój brat, moja siostra, czego też w danym momencie potrzebują i myślę, że tak bardziej z myślą o tej drugiej osobie.
Rzeczy za bogatych, za drogich. Nie potrzeba, bo to są święta nie po to, żeby wydać masę pieniędzy, tylko żeby je uczcić po katolicku.
Wtedy konieczny jest wywiad środowiskowy. Bez telefonu do przyjaciela się nie obędzie. Trzeba wiedzieć, co i komu sprawi radochę, a tak naprawdę ograniczeń brak.
Trochę ciuchów będzie, coś, no i dla małego będzie, jak może dla chłopaka lalka, którą bardzo chciał.
Dla dzieci tablety, dla dorosłych jakieś tam drobne kosmetyki, takie różne rzeczy.
No na pewno nie wypada kupić czegoś nieosobistego. Prezent to musi być jakaś książka, wiedzieć, kto się czym interesuje. Prezentem może być na przykład, no ja uważam, że kosmetyków nie za bardzo, jeżeli się nie wie.
Później zostają już tylko dodatki, ładny papier, kokardka i co tylko przyjdzie nam do głowy. Najważniejsze, by wyszło oryginalnie. Oceniać prezentu po opakowaniu nie wypada. W środku może czekać przecież na nas wyjątkowa niespodzianka.